No fantastyczne mieliśmy te wybory. Wszyscy jednocześnie wygrali. Wygrał PiS, bo wiadomo, miał najwięcej głosów. I oczywiście nie skonsumuje tego zwycięstwa, ale wygrał. Brawo! Wygrała Koalicja Obywatelska, bo prawdopodobnie utworzy rząd i będzie rządzić tak, jak już rządziło. Brawo! Wygrali przede wszystkim ultrasi popisu, bo przecież będą nadal mogli rzucać pogardliwe hasła w internecie i obnosić się ze swoją wzajemną nienawiścią. Brawo! Wygrali również chłopcy i dziewczęta z lewicy, bo przecież dostaną swoje stołki w rządzie. Brawo! Oczywiście wygrała również Trzecia Droga, bo przecież jak nie głosujesz na Trzecią Drogę, no to głosujesz na PiS. Jak głosujesz na Trzecią Drogę, to głosujesz na Platformę, więc jest to Trzecia Droga. Prawda? Brawo! No i oczywiście wygrała Konfederacja, <laughs> która wprowadziła dodatkowe, fantastyczne indywidua do parlamentu. Cóż za zwycięstwo. Brawo! Wygraliśmy te wybory. Prawda? Wygraliśmy. Wygraliśmy?